Czy wy macie też takie wrażenie?
Krótko mogę powiedzieć, że po prostu jest coś takiego w naturze ludzkiej, że, że chce oglądać nieszczęścia ludzkie, tak? Jak w średniowieczu były teatrzyki obwoźne, tak? I to do dzisiaj nam to zostało, tak? I gdzieś może się do tego nie przyznajemy, tak? Ale gdzieś to jest łatwiejsze też do, do nakręcenia, łatwiejsze są te emocje, tak? Ale no ja się wkopuję w takie trudniejsze kino, tak? Próby pozytywnego kręcenia, ale jakoś mnie to cieszy, jak podchodzą ludzie po filmie, tak? I mówią, że dałem im właśnie nowego kopa do życia, tak? A nie, a nie, nie, nie przygniotłem ich nieszczęściami świata. No i jak się przyjrzeć, ciekawe jakby zrobić taką statystykę, tak? Ile, jeżeli można w ogóle oczywiście określić, czy film jest pozytywny w wydźwięku, czy nie, no nie, nie, do, nie, do, nie do ocenienia, no ale gdzieś tam, tak? To ile, ile byłoby takich filmów? Pewno mało, niestety.
Mhm. Ja myślę, że to na pewno ta chęć jakby oglądania czyjegoś cierpienia, tak, ale właśnie, że w ładnym opakowaniu. Myślę, że to się zmieniło, że świat, który nas otacza, świat billboardów kolorowych, neonów, centrów handlowych, seriali, w których są jakby idealne, ubrane osoby wchodzące po szklanych wieżowcach, jakby, że to jakby w pewnym sensie przeniknęło do estetyki i newsów telewizyjnych i, i właśnie jakby dokumentalistyki reportażu szeroko pojętego, że jakby jest estetyz, właśnie ta już cały czas nam tutaj powracająca estetyzacja ubóstwa i, i, i biedy.
Sama zapytałaś przed chwilą, kiedy Piotrek mówił o tym, że robi dokument, czy to robi o bezdomnych w tym Nowym Jorku. Tak, to jest jakby od razu ten, od razu ten odruch, tak, właśnie, że rzeczywiście jakby to, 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 to tak, jakby ludzie właśnie na nie, bo to rzeczywiście w, w, przemoc, to znaczy, że niestety jakby w, w kulturze w, szukamy sobie, jesteśmy tak kulturalnymi ludźmi, że potrzebujemy pewnego alibi, a żeby pozwolić sobie bezkarnie oglądać takie obrazy, tak, to znaczy w pewnym sensie, gdybyśmy chcieli w, w, nie być hipokrytami w tej sytuacji, a w, no to powinniśmy, nie wiem, oglądać jakieś w, w, albo jeżeli rzeczywiście nam zależy na tym, że żeby pomóc, to albo zacząć działać, zacząć płacić jakieś pieniądze, nie wiem, jeździć, organizować coś. Mamy takie możliwości, tak jakby nikt nam tego teoretycznie nie, nie broni. No ale my często poprzestajemy na oglądaniu, to oglądanie jest jakby takim zastępczym aktywizmem, tak? Właśnie, że przychodzimy nawet, przychodzimy na festiwale filmowe, oglądamy rzeczy, interesujemy się, tak? I w pewnym sensie mamy poczucie, że trzymamy rękę na pulsie i że jakoś właśnie przez to swoje współuczestnictwo w tym, że oglądamy te filmy, jakoś jesteśmy po dobrej stronie, po dobrej stronie mocy, nie? To jest jakby jedna, jedna rzecz. A, w, a, druga, w, a, a druga jest taka właśnie, no że w, mamy taką, w, mam wrażenie, To, co powiedziałeś, że mamy tą tendencję do tego, żeby szukać właśnie takich, takich obrazów, ale właśnie jesteśmy na tyle kulturalni, że musimy mieć jakiś rodzaj w, e, alibi, więc jeżeli to będzie dokument, który oficjalnie właśnie jest dokumentem, który jest świadectwem, pokazuje nam straszliwe okrucieństwa gdzieś z drugiego końca świata i my przychodzimy, jakby wychodzimy wstrząśnięci absolutnie z tego dokumentu i oburzeni i, i, i wściekli na to, ale jednak jakoś przez półtorej godziny oglądamy to okrucieństwo, tak jakby nie, nie, nie wychodzimy, nie czujemy, że... I mam wrażenie, że to też jest jakby jedna z pułapek współczesnego dokumentu, to, że jakby taki rodzaj fetyszyzacji w tej, w tej takiej w bardzo prostej, w bardzo prostej relacji, nie? To znaczy, że rzeczywiście w, w dokument jako świadectwo i że to w pewnym sensie wystarczy, nie? Być może to już nie wystarczy, być może żeby to rzeczywiście nas dotknęło i jakoś zmusiło do myślenia, to musimy sięgać po takie rzeczy jak Joshua Oppenheimer w, w Act of Killing w zeszłym roku, prawda? Czy tam dwa lata temu, że jakby to jest dokument, który jest dokumentem kreacyjnym i który właśnie za tę kreację dostawał bardzo dużo, oprócz tego, że sporo osób doceniało, ale, ale była też krytyka właśnie, że to jakby to, to jest naruszenie pewnego dekorum opowiadania o cierpieniu, tak? Jeżeli on w, w, wprowadza te dodatkowe elementy, ale być może to jest właśnie jakaś droga, tak? To znaczy my w pewnym sensie tak przywykliśmy do tych obrazów przemocy jako takich, że one jakby przyjmujemy je już bezrefleksyjnie, trochę jako, jako coś danego i żeby znowu